Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak ułożyć kostkę dwa na trzy na trzy. Więc do ułożenia potrzebna będzie zwykła trójka z dobrze mm, dopasowanymi kolorami, że tak powiem. No i pierwszym krokiem będzie pomieszanie naszej kosteczki. Ok, jest kostka pomieszana, więc pierwszy, drugim krokiem w sumie będzie wykonanie krzyża na żółtej lub białej ścianie. Ja wybiorę, powiedzmy, białą. Więc jedno ramię już zawsze powinniśmy mieć ułożone, więc będziemy zaczynać od niego. Tu jest ramię biało-pomarańczowe, tak jak tutaj, biało-pomarańczowe. Czyli na prawo musi być zielony. Czyli tutaj to ramię musi być zielone. Patrzymy na dolną warstwę, gdzie jest zielony. Tu jest zielony, więc musimy go dać do góry, żeby pasował zgodnie z tą kostką. Po lewej teraz. Po lewej od pomarańczowego ma być niebieski. I jest niebieski, czyli jest, czyli jest dobrze. I z tyłu do pomarańczowego musi być czerwony. Czerwony jest tutaj, czyli hop, do góry i już mamy dobrze dopasowane kolory. Następnym krokiem będzie odwrócenie układanej warstwy do dołu i zapełnienie tych czterech narożników. Jak to zrobić? Będziemy wykorzystywać algorytm na wkładanie klocka z białym w miejsce dobre dla niego, czyli tu jest na przykład zielono-czerwony i tu jest zielono-czerwony, czyli ten klocek ma być tutaj. I będziemy robić to takim algorytmem. Widzicie, wszedł. Szukamy następnego. Biały do góry jest tutaj, dobrze dopasowane miejsce, ten biały ma być tutaj. I wykonujemy ten algorytm. No i wszedł. Następny. Myślę, że nie ma tu nic skomplikowanego. No. I automatycznie jak zrobiliśmy ścianę białą, zrobiła się ściana żółta. Już prawie kostka ułożona. Następnym krokiem będzie ułożenie, do, dobrze, dobre jakby zorientowanie tych czterech narożników. Na te środkowe narożnie patrzymy. I będzie tutaj, będą tutaj dwie sytuacje. W sumie jedna. Zamienienie, jakby, no dwa etapy, nie? Albo nam się już zrobią, tak jak mi się już tu dwa zrobiły, albo będziecie mieć wszystkie pomieszane i trzeba będzie wykonać algorytm dwa razy. I algorytm ten zamienia klocek ten z tym. Czyli tu jest pomarańczowo-niebieski, a tu jest ten róg jest pomarańczowo-niebieski.
Pomarańczowo-niebieski, więc on, one dwa nam się wymienią i wtedy będzie wszystko dobrze. Więc wykonujemy taki algorytm. Ok. I wszystkie narożniki są dobrze zorientowane. Następnym krokiem będzie wymiana no, krawędzi, prawda? I będziemy tutaj potrzebować dwa algorytmy do tego. Pierwszy algorytm wymienia te dwa klocki. Ten żółto-niebieski z żółto-czerwonym. W ten sposób. Ten idzie tu, a ten idzie tu. I algorytm występ- wygląda następująco. No i się nam zamieniły. Tu już mamy ułożone. I tu mamy ułożone. I ostatnim algorytmem do tej kostki będzie wymiana tego klocka z tym. Myślę, że jest to najłatwiejszy algorytm. Robimy taki. I kostka jest ułożona. Nie ma innych możliwości ułożenia klocków. Zawsze dzięki tym czterem, no trzem algorytmom ułożymy kostkę dwa na trzy na trzy. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, proszę pytać w komentarzach lub wiadomościach prywatnych. Myślę, że wszystko zostało jasno wytłumaczone. Jeśli ułożyliście kostkę, dajcie lajka. Ja wam dziękuję. Cześć.